Cześć, witam Was na tym kanale. Słuchajcie, akurat mamy finał naszej sprawy z ministrem zdrowia. Jak przypominam, jakiś czas temu złożyliśmy skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w związku z faktem, że no minister zdrowia nie odpowiadał na nasze wnioski o udzielenie informacji publicznej. No i zapraszam na odcinek, w którym będziemy tutaj finał tej sprawy omawiali. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem na wstępie, wygraliśmy tą sprawę w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym w Warszawie. Akurat to była sygnaturka akt. No i to jest wyrok z dnia dwudziestego trzeciego czerwca tego roku. Sprawa dwa S A B na W A na sto dziewięćdziesiąt sześć na dwadzieścia jeden. Sprawa dotyczącej skargi na bezczynność ministra zdrowia. Właśnie w przedmiocie rozpoznania naszego wniosku z dnia jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o udostępnienie informacji publicznej. No i akurat sąd w pierwszej kolejności stwierdził, że minister zdrowia dopuścił się bezczynności, gdyż nie odpowiedział na nasz wniosek o udostępnienie informacji publicznej w założonym terminie. No niestety minister zdrowia nie został ukarany taką dodatkową grzywną, którą wnosiliśmy, no bo sąd stwierdził, że nie doszło do rażącego naruszenia prawa. Natomiast oczywiście sąd zasądził na naszą rzecz zwrot kosztów procesu w całości w wysokości stu złotych, gdyż dokładnie tyle wynosi opłata sądowa od właśnie skargi na bezczynność. To i teraz trosz, troszkę żałuję, że nie dałem koledze z kancelarii pełnomocnictwa, no to byśmy się sobie przynajmniej troszkę więcej zarobili, ale cóż, no. Tak przypominam, ten wniosek o udostępnienie informacji publicznej dotyczył generalnie tam szereg pytań dotyczących właśnie zachorowalności na grypę, zapalenie płuc, a także na COVID dziewiętnaście oraz śmiertelności właśnie na te choroby. No i generalnie minister zdrowia nam nie udzielił odpowiedzi. Minister zdrowia również w tym zakreślonym piętnastodniowym terminie, kiedy był zobowiązany właśnie odpowiedzieć na taki nasz wniosek, nie wskazał na przykład nowego terminu, w którym na przykład udzielenie informacji będzie możliwe. No i proszę Państwa, udostępnienie takiej informacji publicznej następuje bez zbędnej, bez zbędnej zwłoki, nie dłużej jednak niż w terminie czternastu dni. W terminie tym taki organ jest zobowiązany do udzielenia informacji. Taki organ no, też powinien powiadomić na przykład takiego wnioskodawcę, czyli nas, o ewentualnym braku możliwości jej przekazania w danym czasie oraz wskazuje, kiedy taka informacja zostanie udostępniona, nie później jednak niż po dwóch miesiącach od wpływu wniosku. Natomiast jeżeli minister chciał odmówić udzielenia informacji publicznej na jakiś tam temat, to powinien wydać decyzję. Na nasz wniosek generalnie z jedenastego stycznia minister łaskawie dopiero odpowiedział szesnastego lutego, tym dosłownie jednym zdaniem. I jak sąd zresztą zauważył, pominięto całkowicie kwestie danych na temat zachorowalności i śmiertelności w wyniku grypy czy zapalenia płuc, a także nie poinformował nas, że w szerszym zakresie, powiedzmy, ten nasz wniosek zostanie rozpatrzony później. Prawdopodobnie stwierdzili, że jednak odpowiedzą, jak wpłynęła skarga do nich, więc Komuś się musiało zrobić ciepło wtedy. No i proszę Państwa, ale to też no nie do końca koniec tej sprawy, gdyż również tutaj minister zdrowia dopuścił się również uchybień przy przekazaniu akt do sądu administracyjnego. Zobowiązany był przekazać te akta w terminie piętnastu dni, natomiast no, tego nie zrobił. Zajęło mu to w zasadzie grubo ponad miesiąc. W związku z czym no, złożyliśmy kolejny wniosek o właśnie wymierzenie grzywny ministrowi zdrowia. I akurat ta sprawa jest w toku, jest rozpatrywana, więc, więc zobaczymy, jak ona się potoczy. No i ta sprawa również właśnie pokazuje, że warto składać takie wnioski o udostępnienie informacji publicznej, gdyż no, tak naprawdę to jest jedyny sposób weryfikacji, powiedzmy, tych danych i tych informacji, które zasypują nas media, a także jest to sposób, żeby była zachowana ta społeczna kontrola tutaj organów administracji, organów władzy, czy no po prostu tej swojej władzy no nie nadużywają w jakiś sposób. Sprawa ta także wskazuje, że no nikt, nawet minister zdrowia, no nie jest ponad prawem i wszystkie jego działania albo nawet zaniechania mogą być zaskarżone ostatecznie do sądu. No i proszę Państwa, i tyle w tym temacie, a tymczasem pozdrawiam.